Z tego filmu dowiesz się, jak zaplanować urlop, aby był udany dla Ciebie, ale też dla Twojego psa. Powiem Ci o czterech podstawowych kwestiach, które musisz ogarnąć jeszcze przed wyjazdem z psem. Dowiesz się też, co koniecznie spakować i co zrobić, jeśli jednak wolisz wyjechać bez Twojego fąfelka.
Cześć, nazywam się Emil Nesterowicz, jestem behawiorystą, trenerem psów i liderem zespołu Czerwonego Pieska. Zapraszam do oglądania.
Im szybciej zaczniesz przygotowania do urlopu z psem, tym lepiej. Niektórych rzeczy nie możesz zostawić na ostatnią chwilę. Jeśli planujesz wypad za granicę, to pies musi mieć paszport, ważne szczepienie przeciwko wściekliźnie, a w przypadku niektórych krajów jeszcze inne dodatkowe badania. Po pierwsze więc sprawdź zdrowie psa. Zrób szybki przegląd weterynaryjny, sprawdź, czy pies ma aktualne szczepienia, szczególnie przeciwko wściekliźnie. Sprawdź też, czy ochrona przed kleszczami i innymi pasożytami, którą stosujesz, jest jeszcze aktualna i czy będzie aktualna w czasie wyjazdu. Jeśli Twój pies źle znosi jazdę, poproś też weterynarza o preparat na chorobę lokomocyjną. Po drugie, zadbaj o identyfikację psa. Chip psa powinien być aktywny i zarejestrowany na aktualne dane. Do tego warto zamówić adresatkę z Twoim numerem telefonu. Moja Phoebe ma taką adresatkę, bardzo fajna sprawa, taka informacja, którą pies nosi ciągle przy sobie, znacznie zwiększa prawdopodobieństwo, że pies do nas wróci w razie gdyby nam zaginął, w razie takiej sytuacji. I zanim zaczniecie pisać w komentarzach, żeby psów nie puszczać luzem, no to ja dodam, że różne są sytuacje. No bo co jeśli zwyczajnie podczas spaceru odepnie się karabińczyk, albo smycz też może się przetrzeć i urwać, albo po prostu może się wyśliznąć z ręki. Wszystko się może zdarzyć, dlatego naprawdę warto zainwestować parę złotych w adresatkę, która będzie po prostu zawsze przypięta do obroży albo do szelek. Pamiętajcie, strzeżonego Pan Bóg strzeże. Trzecia sprawa to nocleg. Nie wszystkie miejsca pet friendly faktycznie takie są. Może się okazać po dojechaniu na miejsce, że psy są akceptowane, ale takie do 10 kg, a twój ma akurat 30 kg i się w limicie nie mieści. Bywają też miejsca, gdzie pies z długą sierścią jest nieproszonym gościem. No, różnie to bywa, lepiej zadzwonić i dopytać się o szczegóły w konkretnym miejscu, niż potem na samym starcie urlopu skonfliktować się z obsługą hotelu czy jakiegoś pensjonatu. Warto też dopytać o opłaty, bo może pies jest w danym miejscu akceptowalny i ta informacja widnieje na bookingu i na stronie internetowej, jednak na miejscu okaże się, że za psa będzie trzeba zapłacić więcej niż za resztę rodziny. Dopłaty za psa są powszechne. O ile kwota, którą życzy sobie hotel, jest rozsądna, o tyle jest ok. Gorzej, gdy cena za psa jest kosmiczna. Dlatego warto dopytać, żeby nie naciąć się na ekstremalne koszty.
Punkt czwarty to obowiązujące prawo. Jeśli wyjeżdżasz za granicę, sprawdź przepisy w danym kraju, sprawdź, czy wymagają dodatkowych badań, szczepień, a w niektórych przypadkach nawet kwarantanny. Jednak nawet w podróżach po Polsce mogą nas spotkać zaskakujące sytuacje. Sprawdź, czy gmina, do której jedziesz, nie ma na przykład nakazu trzymania psów zawsze na smyczy, albo może po hotelu, gdzie się zatrzymujesz, pies musi poruszać się w kagańcu. Lepiej po prostu wiedzieć takie rzeczy wcześniej. A gdy wszystko już ogarnięte, nadchodzi czas pakowania. Jednak zanim powiem Ci, co konkretnie musisz spakować, o czym musisz pamiętać, to chcę zaprosić Cię na mój bezpłatny webinar 7 największych błędów podczas wychowywania psa, które sprawiają, że pies zachowuje się źle. To jest właśnie tytuł webinaru. No cóż, wyjazdy wakacyjne to czas relaksu, przygód i wspaniałych przeżyć, jednak również czas, który sprzyja popełnianiu błędów, również błędów wychowawczych dotyczących Twojego psa. Niestety te błędy mogą wpłynąć na Twojego psa nie tylko podczas wakacji, ale mogą utrwalić niepożądane zachowania, które zostaną z nim po prostu na zawsze. Dlatego już teraz zapisz się na moje szkolenie online dotyczące właśnie błędów wychowawczych. Link do zapisów znajdziesz na dole w opisie tego filmu. Po kliknięciu dowiesz się też znacznie więcej, o czym będę opowiadał na szkoleniu i dowiesz się, jakie prezenty otrzymasz ode mnie. No naprawdę warto, moje webinary są dynamiczne, ciekawe i dają realną, praktyczną wiedzę, więc po prostu zachęcam Cię do skorzystania. Dlatego teraz kliknij sobie pauzę w tym filmie, zapisz się i dopiero wróć do oglądania. Mam nadzieję, że już jesteś zapisany, zapisana, więc powiedzmy sobie teraz, co spakować do psiej walizki na urlop, na wakacje. Punkt pierwszy to jest apteczka, a w niej oczywiście bandaż, coś do dezynfekcji, penseta na kleszcze, no i leki, jeśli pies jakieś leki oczywiście przyjmuje. Drugi punkt to jest karma. Lepiej wziąć duży zapas karmy, niż potem szukać czegoś na szybko i ryzykować rewolucję żołądkową. No bo przecież nie chcesz mieć zepsutych wakacji sraczką twojego fąfelka. Punkt trzeci, sprzęt. Dwie smycze, szelki albo obroża, linka, kaganiec. Nawet jeśli zazwyczaj nie używasz kagańca, no to weź go, warto go wziąć, no bo w niektórych miejscach może być po prostu wymagany i może się przydać. Przydadzą się też składane miski, legowisko albo jakiś kocyk, wiadomo, jakieś miejsce, które pies ma i zna.
Fibi, poproszę subskrypcję.
Punkt czwarty to ulubione zabawki i gryzaki. Znane zapachy i przedmioty dają psu poczucie bezpieczeństwa w obcym miejscu, dlatego warto wziąć ze sobą ulubione przedmioty psa. Dalej punkt piąty to będzie dokumenty, książeczka zdrowia, ewentualnie paszport, oczywiście numer chipa i kontakt do jakiegoś lokalnego weterynarza, żeby w razie czego wiedzieć, do kogo dzwonić w razie potrzeby.
Punkt szósty. Przenośna miska na wodę. Specjalne butelko-miski sprawdzą się, jeśli spędzacie aktywny urlop i planujecie takie jakieś dłuższe spacery. W szczególności jeśli jedziecie do bardzo ciepłych, a nawet upalnych miejsc, to można sobie taką miseczkę zabrać, taką butelko-miseczkę, tak, żeby mieć w niej wodę dla pieska i możliwość napojenia go w czasie gdzieś tam jakiejś wycieczki. Pamiętaj też o tym, że w czasie jazdy samochodem pies musi być zabezpieczony za pomocą pasów lub przebywać w transporterze lub w bagażniku oddzielonym kratką od reszty wnętrza samochodu. To nie jest tylko wygoda, ale przede wszystkim bezpieczeństwo. W razie stłuczki takie zabezpieczenie psa daje po prostu psu największe szanse na przeżycie, no i na zachowanie po prostu zdrowia. Podczas podróży róbcie też przerwy co 2-3 godziny na siku, na wodę, na trochę ruchu. Pamiętaj, że pies w czasie podróży może potrzebować trochę częściej się załatwić niż normalnie w domu, dlatego warto zrobić to po prostu częściej te przerwy. Nigdy też nie zostawiaj psa w rozgrzanym aucie, nawet na 5 minut. Większość psów bardzo słabo znosi wysokie temperatury i do tragedii może dojść nawet jeśli zostawisz psa po prostu na chwilkę. Pamiętaj też, że stres i upał zwiększają psie pragnienie, dlatego miej wodę pod ręką i proponuj ją psu stosunkowo często w czasie, gdy będziecie jechali samochodem. Są też sytuacje, gdy nie chcemy lub nie możemy zabrać ze sobą psa na wyjazd i to też może być dobra decyzja, no bo nie każdy pies lubi i nie każdy pies dobrze znosi zmiany czy też podróże. W takim wypadku zadbaj o zaufanego opiekuna, może to być ktoś z rodziny, mogą to być znajomi, może być to pet sitter profesjonalny, może być to sąsiad, po prostu ktoś, kto zna twojego psa. Inną opcją jest psi hotel. Jeśli zdecydujesz się na takie rozwiązanie, koniecznie zapoznaj się z opiniami innych opiekunów o danym obiekcie. Musisz też przeprowadzić wizytę zapoznawczą i sprawdzić, jak wyglądają warunki w danym hotelu, żeby mieć po prostu pewność, że zostawiasz psa w dobrym miejscu, a obsłudze hotelu zostaw instrukcję, co pies je, kiedy wychodzi, czego się boi, co lubi, jakie bierze leki. Zostaw też kontakt do waszego weterynarza, który już zna waszego psa. Zostaw też jego karmę oczywiście psa, żeby nie musiał zmieniać diety na czas twojego wyjazdu. No bo to jest tak, że niektóre hotele dla psów oferują własne wyżywienie dla psa. Jednak nie warto z tego korzystać, bo psy potrzebują sporo czasu, żeby przyzwyczaić się do nowego pokarmu. Ponadto nie wiesz, jakiej jakości karma będzie podawana twojemu psu. Znacznie bezpieczniej jest przywieźć po prostu worek swojej karmy z zapasem, a hotel prawdopodobnie chętnie z tego skorzysta, bo dla nich to też jest po prostu oszczędność, jeśli nie muszą karmić psa ich karmą, tylko pies przywozi, z psem przywożona jest jego własna karma. W naszym sklepie znajdziesz e-booka o tym, jak wybrać dobrego petsittera. Zostawię w opisie tego filmu link do tego e-booka. Zostawię też link do e-booka Łapy w drodze. Jest to poradnik taki bardziej rozbudowany o tym, jak przygotować się po prostu na wakacje z psem i bardzo go polecam. No i pamiętaj, że wakacje mają być relaksem dla wszystkich. Dobrze zaplanowane wspólne wyjazdy mogą być naprawdę fajną przygodą, ale jeśli pies ma czekać na Was całe dnie w hotelowym pokoju, to może jednak nie ma sensu go zabierać i wtedy warto na przykład zostawić go pod opieką czyjąś. Warto też, jeżeli już zabieramy psa, no to szukać atrakcji dla wszystkich, nie tylko dla siebie, ale dla psa, dla dzieci, dla dorosłych, tak żeby wszyscy mieli z tego przyjemność. Albo rozwiąż to tak, żeby psiak właśnie jednak po prostu został pod opieką kogoś zaufanego. Przygotowania do wakacji i sam wyjazd to niestety też bardzo stresujący okres. Dlatego jeśli chcesz wiedzieć, jak twój stres wpływa na psa, zobacz mój inny film pod tytułem Czy pies wyczuwa zapach kortyzolu, adrenaliny i jak na to reaguje. Dowiesz się z niego, jak stres opiekuna wpływa na zachowanie psa, jak łączy się z innymi aspektami psiej komunikacji i dlaczego może to mieć ogromne znaczenie w twojej relacji z psem. Więc kliknij sobie tutaj, żeby przejść do tego filmu. Ja dziękuję za uwagę. Mówił Emil Nestorowicz z zespołu Czerwonego Pieska.
Fibi, poproszę subskrypcję.